Oczywiście też widać kształtowanie szczególne ścian. Cechą charakterystyczną jest to, że ściany są tutaj zrobione z zapałek. Z jakiejś kosmicznej ilości zapałek.
Zapałek?
Tak. Zapałek oczywiście bez siatki, nie? Po co? Oczywiście, żeby jakoś nacechować dźwiękowo to miejsce, żeby ono miało swój jakiś klimat. I teraz tak, tutaj oczywiście jest to miejsce, w którym się nagrywa muzykę.
Maciek, łapy precz od perkusji.
Był taki czas, kiedy świetne polskie zespoły tutaj nagrywały. W tej chwili troszeczkę to inaczej wygląda. Sobie tutaj Budka Suflera ćwiczy lub jacyś inne osoby, które
Mogę dotknąć?
ale tylko ty i tylko raz.
Dobra.
Bo Tomek Zeliszewski bardzo nie lubi, jak mu się jego perkusję rusza. Tutaj jak się odwrócicie, robimy takie pewne przymiarki do... Nie wiem, czy na ile to jest tajne, czy nie. W każdym razie przenieśliśmy tutaj studio. To jest fragment takiego stolika. Po drugiej stronie szyby tam jest takie małe studio, gdzie jest komputer, na którym można zarejestrować rzeczy. W tym studiu, znaczy tutaj wykorzystujemy to miejsce dla jakichś bardzo doraźnych sytuacji takich nagraniowych, że ktoś sobie szybko chce coś tam doczytać, czy coś tam sobie zrobić i tutaj może sobie w tym miejscu zrobić, ale nie na to chciałem zwracać uwagę, tylko na to, żebyście rzucili sobie na to okiem, bo wyjdziemy sobie stąd i żebyście zachowali to miejsce w pamięci, bo to jest